Panie Szporek?
Nie. A jak nie szporek, to co?
Kulfon kazał się panu kłaniać.
Nie znam żadnego kulfona.
Chyba się przesłyszałem.
Przejdź pan, wie pan, pan mi zasłania towar.
Chodź pan na boczek. Chodź pan.
No słucham.
Nie wierzy mi pan. A to?
Ja się w to bawiłem, jak u, ucze, uczęszczałem do szkoły.
Stawiali wtedy takie stopnie? <laughs> Trzyj pan, trzyj pan.
To za tych, co garują do leki.